Czy pan tu widzi jakikolwiek błąd, jakiekolwiek, nie wiem, niedopełnienie obowiązków?
Znaczy tak, po wstępnych,
I czy tutaj są jakieś procedury takie konkretne w momencie, kiedy ktoś jest, nie wiem, na dachu, nie wiem, grozi samobójstwem albo wydaje się, że może skoczyć?
po ocenie całej sytuacji, jaka miała na miejsce i po tym, co zrobiliśmy, co zrobili policjanci wysłani na miejsce, komendant powiatowy doszedł do wniosku, że jednak popełniliśmy błąd polegający na tym, iż za pierwszym już razem nie wezwano, nie powiadomiono służb medycznych, nie wezwano powiedzmy pogotowia i nie przekazano tej kobiety właśnie w ręce fachowców, czyli lekarzy. Komendant polecił w tej sprawie przeprowadzenie postępowania wyjaśniającego, które ma wykazać, czy ewentualnie kto i jak duży błąd popełniliśmy, nie?
Mhm.
W tej chwili trwają takie czynności wyjaśniające.
Co może spotkać tych policjantów?
No jeżeli czynności wyjaśniające wykażą, iż doszło do błędu, a wszystko na to wskazuje, że doszło, komendant powiatowy ma możliwość wszczęcia postępowania dyscyplinarnego i w zależności od tego, jaką winę dany policjant popełnił, zastosowania jednej z kar dyscyplinarnych.
A normalnie zazwyczaj jak to powinno, gdyby ta sytuacja była prawidłowo przeprowadzona, to jak to powinno być, że policjant w momencie, kiedy nie odprowadza kobiety do mieszkania, tylko powiadamia pogotowie, tak?
To znaczy, może tak, w tym przypadku, jeśli chodzi o to, co policjanci stwierdzili na miejscu i co wynika z dokumentacji, w rozmowie tej kobiety nie padło i nie ma czegoś takiego, jak ona by chciała targnąć się na własne życie. Nie, ona powiedziała, że poszła na dach, bo ktoś do niej ma przyjść do mieszkania, ktoś, kogo się obawia. Niemniej jednak sam fakt, że zgłoszenie było takie, że jest człowiek, osoba jest na dachu, no tutaj procedury są takie, że powinny być powiadomione służby medyczne, czyli krótko mówiąc, nasz błąd prawdopodobnie polegał na tym, że nie zostało wezwane pogotowie. I to zostanie wyjaśnione poprzez to postępowanie wyjaśniające, no i winni na pewno poniosą jakieś konsekwencje.
A wy rozmawialiście z tymi policjantami? Oni coś powiedzieli, dlaczego nie wezwali tego pogotowia? Byli już jakoś przesłuchani przez was?
No wstępne materiały z tego są. Tu, że tak powiem, czynności nasze idą dwutorowo. Jedne to są mające na celu wyjaśnienie całej tej sytuacji, Do czego miało dojść, do czego doszło. A drugie to jest to postępowanie wyjaśniające, mające na celu sprawdzić, czy policjanci, czy my zrobiliśmy wszystko. Czy my zrobiliśmy wszystko? Wydaje się, że jednak tutaj błąd polegał na tym, że nie wezwaliśmy pogotowia ratunkowego na miejsce.
A jeszcze jedno pytanie, a to pogotowie musieliście wezwać wy, czy mogła też to zrobić na przykład straż pożarna? Jak to jest w takich procedurach? Pojawiły się dwie służby na miejscu, i policja, i straż pożarna.
Tak.
Obojętnie kto, czy...
Każda instytucja, zarówno my, czy Straż Pożarna, posiada swoje procedury. I jeżeli taka wiadomość została przekazana policji, no to niezależnie mogło być dwuczłonowo i dyżurny komendy naszej policji, i dyżurny powinien powiadomić, na pewno w procedurach to jest odpowiednie wszystkie służby, nie? Także to spoczywało też na naszym obowiązku.